Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Xazax i mam dzisiaj dla Was krótki film o sezonie czwartym w Diablo. To będzie taki mini poradnik, można powiedzieć zestaw wskazówek do tego, jak zacząć zabawę w czwartym sezonie. Z miejsca chciałbym odradzić czekanie, aż koledzy wbiją 70 i nas podciągną, bo ucina to straszne, <laughs> dużo fanu po prostu to ucina. Ten najfajniejszy taki moment, kiedy wszystko sobie po kolei zbieramy i ulepszamy. Chciałbym zacząć od tego, że sezon zaczyna się 28 sierpnia, w piątek o godzinie 17 i od tego momentu można będzie grać już na sezonie czwartym. Zalecany poziom trudności do tych trzech sposobów, które Wam zaraz podam, zalecany poziom trudności to jest na początku hard, czyli wysoki. Wysoki poziom trudności, czyli ten zaraz drugi po normalu. I taką dodatkową wskazóweczką, którą zauważyłem, że niektórzy nie wiedzą, to na samym początku posiadaną broń wymieniamy z najemnikiem, który w trybie przygodowym jest odblokowany. W zależności jaką klasą gramy, w zależności jaką broń potrzebujemy, bierzemy broń od jednego z trzech najemników. On ma zawsze lepszą broń na starcie niż my i w tym momencie, jeżeli weźmiemy ją na tym trudnym poziomie trudności, czy to jest wysoki po polsku, jeżeli ją weźmiemy, to potworki będziemy one-shotować, nawet elitki będą szły normalnie, będzie to wszystko wchodziło jak w masło i levele będą leciały te początkowe już bardzo szybciutko, tak więc jest to dosyć fajna opcja. I tak, dodatkowo moją wskazówką jest to, dla nowych graczy to będzie wskazóweczka oczywiście, nie dla tych starych, bo ci starzy dobrze wiedzą, co się robi. Buildy, nigdy nie patrzcie na buildy już gotowe do danych postaci, kiedy zaczynacie sezon. Dopóki nie zbierzecie tego całego gearu do tego buildu, to grajcie umiejętnościami, które są definiowane przez wasz EQ, który żeście już zdobyli. Na przykład zdobywamy legendę dla czarownika czapkę, która daje jakiś tam afiks do jakiejś tam umiejętności i żeby było efektywnie, bierzemy do paska tą umiejętność z tą runą. Czy na przykład jeżeli to jest legenda, która pozwala nam używanie wszystkich run z danej umiejętności, to ta umiejętność będzie dla nas bardzo ważna i może nie będzie to trwało długo, taki system może dobierania skilli, ale dzięki temu będziecie dużo szybciej przechodzili przez hordy potworków, dużo szybciej wbijecie ten 70 i będzie wam dużo, dużo łatwiej na samym początku. I okej, jeszcze dodatkową rzeczą, mam tu wszystko tak ładnie spisane i zapominam za każdym razem o czymś.
Ważne jest, żebyście też sobie wzięli kostkę. Nie jest to priorytet jakiś, ale kostka Kanajego w patchu 2.0.3 zostanie dodana, znaczy 2.3.0 zostanie dodana i ta kostka daje nam wachlarz fajnych możliwości, ale o tym film zrobię wkrótce. Quest jest bardzo przyjemny, tak więc warto te ruiny Sesheronu odwiedzić, chociażby żeby tą kosteczkę wziąć. I tak, mamy trzy takie zasadnicze fajne sposoby na expienie. Pierwszym, najszybszym do wbicia 70 poziomu są sale agonii. Wszystkie trzy poziomy sal agonii, z tym, że preferowany jest głównie ten trzeci, on ma największe zaludnienie mobków z najmniejszą ilością hapsa. Na plus idzie to, że jest masa mobów, masa, masa mobów. Drugi plus to, że mają bardzo, bardzo mało życia. Są trzy levele tych sal agonii, tak więc możemy sobie zacząć przechodzić od tam drugi, pierwszy, trzeci, tak jak chcemy wyczyścić wszystkie. No i minusem jest to, że jeżeli chcemy obrać ten sposób, no to musimy co chwilę resetować grę, żeby te sale agonii się na nowo zapełniły mobkami. Z tym, że jest to najszybszy sposób, bo no mobków jest bardzo dużo i ten exp bardzo szybciutko leci, resetujemy na nowo, lecimy, lecimy, lecimy. Oczywiście możemy to robić mieszając to z innymi sposobami na expienie. Drugim sposobem na expienie są rifty. Jak wiemy, rifty w patchu 2.3.0 są już darmowe, nie trzeba żadnego klucza, nie trzeba żadnych questów robić, żeby je otworzyć. Od pierwszego poziomu możemy od razu podejść do skrzyni, do tej szafy z riftami, otworzyć sobie normalnego rifta i lecieć. Nie potrzebujemy żadnego klucza. Nie musimy resetować gry, żeby otworzyć kolejny rift. Czyli czyścimy rifta, idziemy do końca, wszystko się wyczyściło, otwieramy kolejnego, zamykamy, otwieramy kolejnego, nie musimy resetować gry. To jest bardzo przyjemna sprawa, bo resetowanie gry to już naprawdę przejadło mi się za czasów podstawki. No i tak, mamy na pewno lepiej wygierowaną postać na samym końcu, jeżeli obieramy ten sposób, bo leci naprawdę dużo lepszy loot, leci więcej złota, leci więcej fajnych przedmiotów, lecą też materiały rzemieślnicze jakieś tam, z tym, że jest to sposób mimo wszystko wolniejszy od sal agonii, od ciągłego resetowania sal agonii, ale w końcowym momencie przy salach agonii i przy riftach, salę agonii zrobimy dużo szybciej, dużo szybciej wbijemy 70, ale przy riftach, mając ten 70, mamy lepszy gear, już nawet na 70 poziomie mamy tą postać lepszą. Dłużej się ją robi, ale jest lepsza. No i trzeci sposób, ten, który ja będę używał, to jest robienie bounties. W patchu 2.3.0, mam nadzieję, że tym razem powiedziałem to poprawnie, w patchu 2.3.0 ten tryb przygodowy, te robienie tych bounties ulepszono. Ulepszono to w taki sposób, że z każdego aktu leci nam unikatowy, legendarny materiał. Są różne akty bonusowe, można to robić wszystkie, znaczy zaleca się robić teraz zadania z wszystkich aktów naraz, a nie ciągłe robienie pierwszego aktu i liczenie na to, że wyleci nam PKW. Jest to sposób najwolniejszy, ale do plusów można zaliczyć to, że nigdy tego nie robiliśmy, przynajmniej ja nie robiłem. Chyba raz w życiu zrobiłem piąty akt z Bountiesów, czwarty zrobiłem no dużo razy, trzeci chyba może z dwa razy, drugi chyba w ogóle. Tak więc to będzie dla mnie jakaś tam nowość, chociaż jest to dostępne w grze, same Bountiesy są dostępne w grze od marca zeszłego roku, tak więc z tym, że nie było tam nic ciekawego wtedy, żadnego ciekawego dropu, po prostu się tego nie opłacało robić. Chociaż questy mogły być ciekawe, ale nikt tam nawet nie zaglądał, no bo tam to się zupełnie nie opłacało. Teraz mamy dużo, powiedzmy, miejscówek, w których może nawet nie byliśmy w piątym akcie. Mamy drop matsów. Po każdym akcie, po każdym bountisie w danym akcie, znaczy po każdych pięciu bountiesach w danym akcie wypada nam, dostajemy tą skrzyneczkę Horadrimów, ten taki prezencik od Tyraela. Możemy sobie ich nazbierać, zrobić dwa takie spacery po wszystkich aktach, możemy sobie zbierać ładnie do skrzyneczki i potem wszystkie naraz otworzyć, tak więc ogólny fun jest fajny. No i lecą z tego te materiały, te różnego rodzaju materiały rzemieślnicze plus te unikatowe, tak więc na pewno są z tego korzyści, a te materiały na pewno Wam się przydadzą. I to będzie mój sposób. Oczywiście można te sposoby mieszać. Możemy zrobić sobie 5 aktów, wszystkie bountiesy, potem sobie ze dwa razy zresetować salę agonii, potem chcę zrobić rifta. Wszystkie sposoby są fajne, z tym, że tak jak mówiłem, jeżeli chcemy jak najszybciej wbić 70, walimy salę agonii. Jeżeli chcemy wbić 70 niekoniecznie bardzo szybko, ale chcemy mieć dobry start, powiedzmy od tego 70, robimy same rifty, same rifty. A jeżeli chcemy mieć jakieś tam zaplecze matsów fajne, zaplecze już schematów legendarnych i schematów takich zwykłych do kowala, chcemy mieć zaplecze oddechów śmierci, zaplecze tych wszystkich materiałów, plus coś nowego, coś nowego dosłownie, bo są też nowe różne questy dodane w poprzednim patchu, których zapewne nie robiliście. Oczywiście te z pierwszego aktu to na pewno. No to polecam Bounties. Ja będę się skupiał na Bounties, gdzieś tam wyskoczę sobie na Rift, jak mi się znudzi, gdzieś tam na salę agonii, ale głównie będę robił te questy. I tutaj wychodzi moje pytanie do Was. Jak Wy będziecie robić tą postać? Czy poprosicie kolegę, żeby Was poekspił 2 dni później? Czy będziecie robić salę agonii? Czy będziecie robić rifty, bounties? Czy mieszać te wszystkie trzy sposoby? No i też chciałbym się Was spytać, jaką postać będziecie tworzyć jako pierwszą w sezonie czwartym i która ze zmian najbardziej Wam się podoba. Dzięki Wam wielkie, mam nadzieję, że film był w miarę dało się go obejrzeć. Do zobaczenia w sezonie czwartym. Pa, pa!